Siemano, widzowie. Robimy ten challenge, co wczoraj miał wlecieć, ale nie wiem. Znaczy, co dzisiaj wleciał, miał być jutro, ale jest dzisiaj. Chyba lepiej dla was. Tutaj Battle Royale. No co, lecimy. Tańczę ze typami. Kurna. Lecimy, widzowie. No, Kitsune. Albo Kapu Kapa. Kitsune w sumie. Bo poleciałem na Kitsune i wygrałem. Z tym, nie? Ogólnie. Bo wcześniej nagrałem, ale no w końcu nie wrzuciłem. Nie, to na setce nie nagrałem. Bo tam nie chce mi się lecieć. No tu sobie wezmę furę, ogarnę, jadę na Kitsune. A tutaj zrobię mądrze. I poczekam na jakąś fajną skrzynkę. Oj, furę mi. Fajną, no. Dobra, trudno. A, jakby ktoś nie wiedział, jaki to challenge, to już mówię. Challenge, że mogę otworzyć jedną skrzynkę i brać broni tylko z typów, nie? I ammo tylko <clears throat> ze skrzynek. Oj. Muszę jedną wyrzucić.
Podkładałaś do pieca?
Uff. Jakby co, to samo mi to wzięło, nie? Wyrzuciłem od razu. Chyba na Nie wiem, po co ja to robiłem, a nie mogę. I tego nie, też nie mogę. No beznadzieja. Nie no. Taki se challenge wybrałem, nie? To po co narzekasz, Garguś? Po co narzekasz? Podnieś to, podnieś to, podnieś! Podnieś! Nie rozumiesz słowa podnieś. Zabił mnie.
Jeszcze mnie zabił, widzowie. Jeździmy se pociągiem. Dobra, widzowie. Teraz bym poleciał może... Na dolinę bym poleciał, ale na dolinę nie latamy, no. Co mogę powiedzieć? Na dolinę polecimy, możemy na Q. O X R możemy polecieć. No, tak skrótem powiem. O X R. Tu się troszkę pozmieniało. Tu było te samochody i tyle skrzynek, ale nie wiem, nie pamiętam, więc się mnie nie pytać. Odbiorę na pewno. Ej, nic nie mam? Właśnie już miałem kupywać, otwieram skrzynkę. O, fajnie dropło. No i tak to nie wiem. Dobra, idę szukać skrzynek z ammo. Ammo. Nie mogę. A nie, wcześniej to... O kurde! Złamałem zakaz i wziąłem tamto. Zobaczmy, co tu jest. Dobra, lepsze to było. <laughs> Ja nie mogę chyba. Nie wiem. Nie. Dobrze. Tak bym tego nie wziął, nie lubię tego jakoś. Dobra, trzeba lecieć na typa. Tu nic nie zdobędę żadnej broni. Ale do botów, że z botów nie mogę brać tego. A w sumie z botów, że nie mogę brać leczenia, to nikt o tym nie powiedział. O. No daj leczenie, dzięks. Gdzie? O, daj sobie. Nie powiedział, że nie mogę kupować. I dzięki. Do miłego. Dobra, miłego, miłego. Czekaj. Nara.
Pisz. Mogę? Nikt nie wiedział, że nie mogę, bo go zabiłem. Więc mogę, żeby nie było, że nie mogę. Okej. Lecisz w kosmos. To inni interere. No nie. A, sorry za to zaznaczanie, bo mi się przypadkowo zawsze zaznacza, jak buduję. Oj, spadłem. A. Patrz, on tam jest. O ty mały. On tutaj gdzieś rzucę. Ciekawe. Dobra, widzowie, nie mam białego leczenia, najgorzej. Przyciemnię. Najgorzej, widzowie, nie mam białego leczenia. Ale czy białe? Nie leczy białego, niedobrze.
To leczy. Dobra, śpi. A leczenie? Nie miał leczenia. Ile ja mam fragów z tyloma HP? Widzowie, widzicie, ile ja mam HP? A jakie fragi odwalam? Dobra, przynajmniej leczenie jest dobre. To widzicie, widzowie? Dobra, to lecimy z tym. Tam, byliśmy na akademię. Ten typek był. Dobra. Jak fiołek, <laughs> fiołek. Ten orzeszek, orzeszek. Będzie twardy. To będzie 50 strzałów wydać, żeby go pokonać. O, tam jeszcze są jakieś, może twardziejsze, może metal będzie. <laughs> Co? Paluszek. Rolis Junior. Junior. Royce Junior. Nie, nie, dobra, to orzeszek.
O, typek. Miej coś, błagam, daj mi coś. Nie ma sentinelka. Szkoda, szkoda. Idziemy szukać dalej typa. I dzięki tej taktyce, widzowie, będziecie szybciej likwidować lobby, tak jakby. Bo nie będziecie <clears throat> zwracać uwagi na skrzynki, tylko będziecie zwracać na uwagę typów, żeby oni wzięli, otworzyli te skrzynki, jak coś dropnie, nie kumacie. Żeby od nich dostać to, a nie sobie samemu. Kumacie. Tak jak ja teraz. Usłyszałem kroki i od razu wlatuję, a nie tak jak uciekam jak normalny gracz. Dobra. Gier. Gier. Tu już było ciężko. Jak masz na imię? Typek. Elo? O kurde! Ale dostałem, widzowie. Mam totalne zero. Mam totalne zero. Mam totalne zero, widzowie. Ale muszę cię porobić. Typku, mam zero. Biorę orzeszka mojego i spadam. Nie przeczytałem tamtego, ale przepraszam.
Bo walizkę cierpliwości otwieram, bo tam drzwi były otwarte. Idę wykupić bota. Jak stąd wyjść? Ej, potrzebuję się. Dzięki. Pingo, pingo, pi, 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 pi. Orzeszek. Zostawiam se. No. Ty, teleport. Ej, teleporta mam pod nogami. No, maskę ubraną, nie wiem. Weźmy sobie furę. To już poważna sprawa. I jest, widzę kitsune, to wam pokażę jedną rzecz. Jak wiecie... Ło, tego się nie da zniszczyć. Ale jaja. Jak wiecie, o co z tym jest grane, piszcie w komentarzach. A my lecimy tam na typków, bo słyszę. Może jakieś leczenie dropnie, daj mi lecę. Jakaś czerwona supra. Żółta, co ja gadam. Idziemy szukać typa. Nie ma tu nigdzie typów. No, to samo. Lecimy, może tam jakiś typek będzie. O!
Jeden, widzowie, zły skok. Jeden zły skok może poradzić nam. O właśnie, dobra, to nie zadaje jeden, ale właśnie taki skok, który prawie, o, do strefy lecę niedobrze. Do strefy nie wolno, bo na hita będę pewnie. Tak szybko pewnie bym dead w tej strefie. Jak szybko bym się w niej znalazł. Lecimy na Wilczura. No nie, skończyło się, niedobrze, nie mamy przechodzenia, widzowie. A to było najważniejsze, co mogliśmy mieć. O kurde. No nie! Nie, widzowie, top 4. Top 4! Widzowie, kumacie, to top 4. Top 4. Nie, ja już nawet nie gram kolejnego mecza. Widzowie, top 4. Top 4. Kumacie to? Tupadzik. Co dwa mecze niewygrane zmieniam kontroler. No, te, wiecie, z klawy napada. Kumacie. Teraz będę grał w napadzie. Ała, pies mnie gryzie. A pies, ała. Daleko. A! Widzowie. Jak można tak spać? Jak ten pies mnie gryzie. No, nie wiem. Trudno. W sumie co ja takiego miałem, że pada zmienił? Nie wiem, teraz to coś obsrałem. Widzowie, zaraz wlatuję. Znaczy, no, nie zaraz. Może później. Nie wiem kiedy, ale wleci kiedyś. Za niedługo. Ała, ale mnie pies gryzie. Ała, nie gryź mnie. Wleci za niedługo. A, film. Jak zmieniam z klawy na pada. W następnym odcinku on będzie. Więc radzę wam pisać.
Co mam wybrać? Czy pada pierwszego? Zaczynamy czy od pada, czy od klawy? To już zadecydujecie wy. Wy, tak, wy, wy, wy!